Siemaneczko, siemaneczko, widzowie, z tej strony Kornel. Dzisiaj będziemy robić unboxing tego oto pudełka. I w nim jest, powiem wam, konsola przenośna od Nintendo. Dość, dość trochę taka stara, ale no, może się spodziewacie, ale jak pewnie wiecie, interesuję się też starszymi, starymi grami z lat dwutysięcznych. Mam PlayStation, mam, mam różne gry Playsta- od PlayStation i od Nintendo. Najmniej to mam od Xboxa, bo mam tylko trzysta sześćdziesiąt. No ale wiecie. No ale po prostu wam nie mówiłem o tym wcześniej i przejdźmy do unboxingu. To jest konsola Nintendo D S. Mamy tutaj dwie gry. Sonic, Sonic z Mario, y, Olympic, Olympic Winter Games. Mamy Nintendogs i dzisiaj sobie tą grę uruchomimy. Dzisiaj sobie tą grę uruchomimy i będzie, mam nadzieję, że będzie super. Oczywiście wszystkie te gry, które i łącznie konsola, są z sklepu cex. Dziękuję bardzo cex za, y, y, że ten, za opcję, no po prostu ten, że mam, że po prostu mogłem go kupić. Polecam wam ten sklep. Nie tylko są tam gry czy coś, ale po prostu no, wszystko będziecie mieli napisane w opisie. Link do niego też znajdziecie w opisie. O, folia bąbelkowa. Mamy tak, kabel zasilający od Cexa do Nintendo, do, do D S-a. Jest tekst napisany. Mam to odpowiedni kabel. No i też sama konsola w takim białym kejsiku. Słuchajcie, jeżeli ktoś z Was ma D S-a i nie wie, co to jest za szufladka, to to jest szufladka na gry od Game Boya Advance. Ja w ogóle wcześniej też nie wiedziałam, co to jest, bo ten, kiedyś na YouTubie ostatnio oglądałem o tym D S-ie, nie wiedziałam, że coś takiego on ma. I to, o jacie, ale super. Super konsola, powiem Wam szczerze. Odsuńmy sobie te pudełko, spakujmy tutaj folię. Ogólnie to tak. Konsola kosztowała mnie bardzo dużo, aż czterysta złotych. Łącznie z grami to, bo to było łącznie też. I te gry kupiłem też oddzielnie. Nie można było w zestawie ich kupić. Ogólnie w Warszawie też tam dorwałem właśnie te, tego D S-a. No i po prostu tak, mamy tutaj dwie gry, jak mówiłem wcześniej. I tak, za nie wyszło mi Em, bo jak sp-, jak tam widziałem, to to kosztowało pięćdziesiąt złotych. Nie sześćdziesiąt, bo zapomnieli zmienić ceny, z-, tak widziałem. I to kosztuje pięćdziesiąt złotych. To jest sześćdziesiąt, więc pięćdziesiąt to jest tak naprawdę. To łącznie mi za gry, łącznie z konsolą wyszło mi czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych, co jest naprawdę wielką ceną. Dobra, odpalamy najpierw samą konsolę. Bardzo fajny dźwięk, zawsze mi się podoba. A tutaj mamy rysik, tutaj go można włożyć. Mamy tutaj PictoChata, mamy też Download Play, mamy też datę ustawioną. Datę mamy też tutaj ustawioną, bo zanim, e, ten, e, bo ja to wcześniej go uruchamiałem, bo sprawdzałem, chciałem datę ustawić, żeby, no wiecie, wiedzieli, która jest, żebym wiedział, która jest godzina i wam też pokazuję. Tutaj jest godzina dwudziesta pierwsza piętnaście. Ogólnie tak, ustawiłem dzisiaj na ósmego, bo jest dzisiaj ósmego listopada. I tak, można zagrać też razem, ale nie mam y, drugiego D S-a, to jest mój jedyny D S w mojej rodzinie. Nikt nie ma u mnie D S-a. I teraz tak. Teraz sobie odpaczkujmy y, Nintendo Docs. Nintendogs. Zawsze myślę, czy się wymawia Nintendo Docs czy Nintendogs. A okazuje się, że wymawia się Nintendogs. Tak wygląda cartridge. Dobra, bierzemy D S-a. Wkładamy tutaj. Teraz wyjmujemy tego. Rysik. I teraz tak. Trzeba... O Jezu. Mamy rysik i trzeba teraz wyłączyć tego D S-a. I trzeba włączyć ponownie. I teraz tak, włączamy z powrotem D S-a. I mamy Nintendogs. dwa tysiące piąty. Mamy tutaj, o, ktoś chyba z czapką Mario miał. Weźmy sobie tego.
O. Ej! O! Słodziutki. Dobra, a to co jest? Toys. Pull rope. O. <laughs> Super zabawa, powiem wam. Bierzcie, bierzcie, no bierzcie. Weźmy sobie home. Go out. Walk. Weźmy sobie nasze pieski na spacer. Jest. No dobra. Włóżmy rysik z powrotem. Włączmy D S A. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał. Jeżeli chcecie więcej filmików z moich unboxingów, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na moim kanale dzwoneczkiem, aby nie przegapić też również kolejnych filmów. Trzymajcie się, widzowie, i papatki. Dobranoc.